Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z postoju w okolicach Krakowa. Chyba lato za nami, bo jest jakieś 18 stopni i mimo że jestem w bluzie na dole, mam krótkie spodenki i trochę mi przyziębło się, jak sobie na chwilę wyszłam na spacer. Gnamy dalej, a jaki jest cel dzisiejszej wycieczki, to już niebawem się dowiecie. Witam Was bardzo serdecznie z Sandomierza. Strasznie wieje, więc mam nadzieję, że mnie słychać. Jak nie, to dodam jakieś napisy. I powiem Wam szczerze, że teraz przeżyłam małe zdziwienie, bo po pierwsze byliśmy na zamku i myślałam, że będzie zdecydowanie lepiej. Na zamku przeżyłam małe rozczarowanie, ponieważ chciałam zobaczyć kilka rzeczy, a dopiero z opisów dowiedziałam się, że to są kopie na przykład z 1980 roku. Dlatego udaliśmy się teraz do tej katedry, która za mną jest. Mam nadzieję, że ją jeszcze widać. I tu przeżyłam mały szok, bo z zewnątrz nie wygląda, wygląda bardzo niepozornie, a w środku jest przepiękna. Wybaczcie, jeżeli świeżość mojego makijażu nie jest już taka piękna <laughs> jak o poranku, ale jest godzina po 18, tak?
Tak.
Jest po 18, zameldowaliśmy się w pokoju. No i jak na każdym wyjeździe będę Wam dawać znać, gdzie jesteśmy, bo znowu udało nam się być właściwie parę kroków od rynku, także super, właściwie jesteśmy na tyłach małego rynku. A ile możemy mieć? 20 metrów do głównego rynku. Tak naprawdę na początku nie byłam zadowolona z tego miejsca, bo jak rezerwowałam, to nie do końca mi to się podobało, bo oficjalnie to tak naprawdę jesteśmy nad pijalnią Warki. A wydaje mi się po prostu, że ktoś wykupił całą kamienicę, dwa piętra to jest piwiarnia Warki, a na górze zrobił po prostu cztery takie pokoje, chyba cztery, tak z tego co mi się wydaje, jak widziałam, cztery albo pięć pokoi. Udało mi się, uważaj, otworzył te chrupki z tego zacisku, żeby nie rozsypało się, no właśnie. I powiem Wam, że to jest właśnie ten element, o którym mówiłam Wam, jeżeli chodzi o planowanie. Wymyśliliśmy ten nocleg dużo wcześniej i jeszcze Wam wysyłałam linka z rabatem na 50 zł na rezerwację i ostatecznie udało nam się ten pokój mieć za 50 zł, także i to mówię na trzy osoby za 50 zł, czyli Antek jest za darmo, a my jakby od osoby płacimy po 25 zł. Mamy tutaj, wydaje mi się, że są też takie pokoje większe.
Ja wam po prostu może nazwę do tego miejsca zostawię w razie czego na dole, jeżeli ktoś by chciał skorzystać. Jest naprawdę czysto. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo okej. Zaraz wam pokażę widok z okna, bo jest bardzo ładny. My zdecydowaliśmy się, że dzisiaj będziemy spać z Antkiem w... To nie jest, kochanie, telewizor. Antek myśli, że włączy telewizor i <laughs> próbuje włączyć obraz. Co jesz? Także jak widzicie, tu mamy łóżko, jakieś tam ręczniki, tu jest łazienka, drzwi wejściowe. Tam jest stolik w ogóle spoko, bo jest i dwie wody, i jakieś filiżanki, i czajnik, także można sobie też tutaj w razie czego coś zrobić samemu. Co tam masz? Jest też telewizor, jakby ktoś chciał sobie obejrzeć. No nie są cegły, tylko jakaś tapeta a la cegły. A tam jest jakiś, widzicie, obrazek. Antek usilnie próbował go przed chwilką. Dziabąk. Miasto samo nam się bardzo podoba, chociaż szczerze pomyśleliśmy jakoś z internetu, wydawało mi się, że jest dużo większe. Jednak mamy mały problem, jeżeli chodzi o gastronomię, ponieważ mieliśmy polecone przez moją szwagierkę restaurację w starej piekarni. Dotarliśmy tam, ale niestety tam jest zamknięte i jakby nie ma żadnego szyldu, ani nie ma godzin otwarcia, więc nie wiem, czy tam jest zamknięte tylko dzisiaj, czy jest w ogóle zamknięte. I tak się pokręciliśmy.
Antoś, Antosiu, Antosiu, chodź tutaj do taty.
Antosiu, tutaj się nie wchodzi. Patrz, co tata ma. Tata ma przekupstwo. I powiem wam szczerze, że jak sobie poprzeglądaliśmy w internecie opinie, to tak naprawdę w sezonie jest tutaj dużo lepiej, jeżeli chyba chodzi o taką bazę gastronomiczną, ale jest bardzo mało w ogóle osób siedzących w restauracji na ogródkach. Prawie wszystkie atrakcje zamknęły się o 16. Chyba tylko trasa podziemna była do 18, a zamek do 17. Tak to wszystkie atrakcje, które były do zwiedzenia, z tego co przeglądaliśmy, się po prostu o 16 zamknęły. Dużo sklepów się zamknęło o 16, dużo jakichś takich punktów z pamiątkami i jakby siłą rzeczy w tych restauracjach też za bardzo nie ma ludzi. Różne mają opinie. Zjedliśmy pierogi w takiej pierogarni. Całkiem okej, chociaż były ruskie, miały być z tym. Były ruskie i miały być z ziemniakami i z serem i mam wrażenie, że może na 10 kilo ziemniaków tam jedna <laughs> kostka sera wpadła gdzieś po drodze. Ale były całkiem okej, przyzwoite, ale musimy jeszcze coś iść znaleźć. Więc dobra, taki mamy widok z okna i to jest mały rynek w Sandomierzu i teraz wychylę się z okna i na statywie na ręce wyciągnę was, może się uda i zobaczymy ratusz.
W ogóle powiem wam, że ciągle w telewizji teraz leci reklama tego, żeby się zgłosić do drugiej części Milionerów. I jak oglądałam teraz tą pierwszą, to miałam takie niesamowitą chęć zgłoszenia się, bo gdzieś tam jakiejś tam wiedzy ogólnej, dziwnej posiadam i tak sobie myślałam, a gdyby mi się udało, chociaż wiecie, nie wiem, nie mówię o milionie, ale nawet sobie wygrać jakieś 10 tysięcy, to wiadomo, każda kasa byłaby fajna na koncie. Ale jest jedna rzecz, która sobie się tak mnie hamuje, jestem ciekawa, jakie wy macie <laughs> zdanie na ten temat, bo ja bym się najbardziej stresowała i dlatego się nie zgłoszę do milionerów, że będzie takie pytanie na zasadzie mega banału. Widziałam w tej edycji takie pytanie, co możemy robić na akord i tam było śpiewać, pracować i coś tam jeszcze, i coś tam jeszcze. I dziewczyna po prostu, ja to rozumiem, w sensie może albo nie wiedzieć, albo nawet być w takim stresie i powiedziała śpiewać, no kto by tam pracował na akord, nie? I to było to pierwsze pytanie za 500 zł, nie? I w ogóle czasami te pierwsze pytania właśnie z jednej strony są banalne, ale z drugiej strony rozumiem sobie stres, który tam musi być, mnogość kamer, mnogość jakby całego studio, więc ja bym podejrzewała, że byłabym pokichana ze strachu. I co innego jeść sobie, wiecie, kanapeczkę. W ogóle to też jest śmieszne, bo ostatnio odpaliłam, nigdy tego nie oglądałam, muszę wam powiedzieć, tą Projekt Lady i było, że dama nie je kanapek, tylko nakłada chleb na osobny... Ja ci nie mówiłam, bo ty byłeś wtedy chyba na siłowni, że damy nie jedzą kanapek, słyszysz? Tylko masz osobny talerzyk, tam masz położyć pieczywo. Wszystkie rzeczy do kanapki położyć na dużym talerzyku przed sobą. I ten, nie bierzesz kromki tak, że normalnie bierzesz kromkę i jak my normalnie wieśniaki smarujemy sobie po kromce chlebem, masłem, tylko masz odrywać kęs, ten kęs posmarować delikatnie masłem, a szynkę i inne rzeczy. Antek odpalił telewizor, w końcu wycelował pilotem w telewizor. A wszystkie inne rzeczy, które normalnie byś walnął na kanapkę, słyszysz?
No.
Masz normalnie widelcem i nożem tak sobie jeść. A tam siedzą i te wszystkie ekspertki, a te wszystkie laski sobie zrobiły kanapki, nie? I ta jedna mówi, proszę pań, damy nie jedzą kanapek, nie? A ja siedzę na kanapie i wiesz, <laughs> z kanapką i tak. No więc zdaję sobie z tego sprawę, że to musi być mega stres. I coś, co się wydaje proste, na przykład wiem, że też koleś miał, i to mnie chyba tak przekonał, koleś miał pytanie, w ogóle musimy tu chyba dać tylko uchylone okna, bo tu podlatują gołębie, wiesz, jak się stresuję, że one tu w końcu wlecą. Koleś miał pytanie, ile kątów ma... Jaka figura ma trzy kąty? Ja ci to chyba tak mówiłam, nie? Czy trzy, nie, trzy wierzchołki. Jaka figura ma trzy wierzchołki? I miał trójkąt, romb, pięciokąt i kwadrat i zadzwonił do mamy z pytaniem o pomoc. W sensie, ja z jednej strony się śmieję, bo wystarczy się na chwilę skupić, wierzchołki, figury i w ogóle, ale nie wiem, czy czasami bym nie miała też takiego zacięcia. I wiecie, fajnie się mówi przed telewizorem, jeszcze jak sobie człowiek siedzi i się śmieje z tego i sprawdza sam siebie i o nic nie gra i nikt tego nie słyszy. Muszę w ogóle związać włosy, bo mnie zaczynają troszeczkę denerwować. No i Ej, w ogóle wiesz, że tutaj nie widziałam Biedronki? Ja nie wzięłam mleka, bo uznałam, że wszędzie są Biedronki. I nie mamy mleka na jutro. O kurczę. No trudno, może gdzieś jest, ale nie widziałam, a jutro wszystko zamknięte i to jest jedyny minus, jeżeli czegoś nie wzięłam, to mamy problem, bo już dzisiaj tego nigdzie pewnie nie kupimy, a jutro już w ogóle tego nigdzie nie kupimy. Także no nie jest łatwo. Co, jeszcze odpoczniemy może z 5 minut? Antek szaleje. <laughs> Ostrożnie, kochanie.
Dam ci tak i mi dasz.
Więc odpoczywamy jeszcze może z 5 minut i bardzo chcemy zobaczyć też wieczorem Sandomierz. Może nawet podejdziemy pod zamek jeszcze raz, nie? Bo to nie jest tak daleko, więc chcemy zobaczyć, bo właśnie u mojej szwagierki, którą też serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda, widziałam na Instagramie piękne zdjęcia ratusza w Sandomierzu nocą, więc mam nadzieję, że ustawienia mojego aparatu, które gdzieś tam wychwyciłam, uda się mi uchwycić to, jaki jest piękny nocą. Także zbieramy się i lecimy ogarniać.
Okno.
Może powinnam sobie taką czapkę kupić, co sądzicie? Pasowałaby mi? <laughs> No może tak, bez tych włosów z przodu. Pasowałaby do mojej stylowy w dresa, ale już zamówiłam z Adidasa czapkę. Tylko nie zdążył dzisiaj kurier przynieść, zanim wyjechaliśmy.
Żeby mama nie musiała mieć ten.
Nie.
Nie wolno bach bach. Nie wolno. Bach? Czemu zrobiłeś bach Tasia? Czemu? Nie ma bach.
Powiem wam, że nie jest łatwo mieć takiego małego gwiazdora, bo zaczepia wszystkie osoby dookoła, które siedzą i nie dość, że wszyscy patrzą na mnie, że gadam do telefonu, <laughs> to jeszcze patrzą na tą gwiazdę z boku, także...
O, trzeba zapiąć się. Idziemy.
Ostrożnie!
Powoli. Tutaj uwaga.
To daj drugą rączkę. Dobra, aparat nie chce już złapać nawet ostrości na mnie. Zbieramy się, idziemy spać. I do zobaczenia już za 2 dni w kolejnym vlogu. Zobaczycie, gdzie dalej nas poniesie.